Hej, witam was w moim drugim odcinku na Mój Star Planet. Więc tak, te prezenty, które mi daliście, to właśnie ja otrzymałam, ale od razu otwierałam, no bo mi się zepsuł filmiki, oczywiście. Pozdrawiam tutaj Ski20 ponownie, Czarna Kotka, 100 LOL i tutaj te innych, no. Będę otwierać lepsze prezenty też, jak będzie ich więcej. Zmienimy sobie status i się przebierzemy. Okej, to ja wezmę to i to. Okej. Pójdziemy na małe zakupki, bo są w przecenie. No właśnie mam 230 zł i muszę to wydać na coś. Okej. Jakieś tutaj coś w przecenie musi być. Błagam. O, to jest bardzo ładne. Nie, zmienimy może sobie kolorki. Nie, to zbyt kolorowa. To chyba też są w przecenie, nie wiem. Ale chyba tak. Dobra, jeszcze raz weźmiemy tutaj, bo chyba z tego, co ja widziałam, bardzo ładne. To jest też taka ładna, ale nie w moim stylu. Czekajcie. Tak, za drogie. Dobra, to z tego nic nie kupimy, ale weźmiemy może coś z diamentów, mam 4 diamenty tutaj. Więc tutaj ubrania. I jakieś diamenty. Fajne spodenki, ale nie wiem. No to ja chyba to wezmę spodenki, bo fajne byli. Okej. Wezmę te. I kupimy.
Okej, i to jest właśnie tutaj drugie konto otworzę. To jest mojej koleżanki, która teraz nagrywa właśnie mnie. No i tak, może ją przebierzemy. I błagam, zapraszajcie też ją. I tak ogólnie piszcie też do niej, też dajcie prezenty, bo to jest cała niej, bo ona też nagrywa. Okej, to ładne są włosy. Ma taki ładny bąbelek. Okej. To i jeszcze bluzkę. Okej, to może... Nie, dobra. O, to ładnie pasuje. No i tak. Może pójdziemy na zakupy. Albo nie, dobra. Więc tak, na dzisiaj to chyba koniec. No tyle. Dziękuję za oglądanie. Myślę, że filmik się spodobał. No to pa.